Witam Was serdecznie, kłania się Marek Purczyński, a ten odcinek jest odpowiedzią na maila od jednego z moich subskrybentów, Krzysztofa. Krzysztofie, pozdrawiam Cię serdecznie i ja być może zacytuję trochę długie pytanie, ale bardzo fajnie ten mail jest napisany, więc od razu można przejść do meritum, o czym my dzisiaj będziemy mówić. To już jest cytat z tego maila, ale słuchajcie. Od jakiegoś czasu próbuję się rozciągać. Lekko progresuję, ale idzie mi to trochę opornie. Każdego następnego dnia mam tak samo skurczone mięśnie, ścięgna i podobny zakres ruchu jak poprzednio. Do, to sobie dopowiadam. Niedawno byłem na wycieczce w Tajlandii. Jak wiadomo, Tajlandia słynie z masażystów. Zaznałem tak zwanego masażu głębokiego, sportowego i faktycznie Tajowie, Tajki fajnie masują, coś o tym wiem. Po drugiej sesji takiego masażu zaobserwowałem niesamowite jak dla mnie efekty. Bez problemu wykonywałem ruchy, o jakich mogłem wcześniej tylko pomarzyć. Bez problemu stojąc robiłem wymachy nogi na wysokość głowy, gdzie wcześniej podniesienie wyprostowanej nogi do pasa było tylko wyzwaniem. Ten zakres ruchu utrzymuje się w osiemdziesięciu procentach cały czas. Czy rozbicie mięśni masażem jest mm, remedium dla osób, które nie mogą się rozciągać? Czy mógłby Pan wytłumaczyć to zjawisko w jednym z odcinków? Będę bardzo wdzięczny i myślę, że jest to bardzo dobry pomysł, żeby pokazać Wam, osobom aktywnym, które pracują z ciałem, które się wydłużają, rozciągają, jak dwa plus dwa może być równe pięć, a nie cztery, jak może zadziałać tak zwany efekt synergii i jak poprzez pracę na tkankach głębokich, poprzez pracę wykwalifikowanego, dobrego masażysty możecie biernie, bez większego wysiłku zdecydowanie poprawić swoje wyniki sportowe. Zostańcie ze mną. No i żeby nie być tutaj gołosłownym, to przechodzimy do pracy z żywym człowiekiem. Jest dzisiaj ze mną Rafał, z którym mam wielką przyjemność już od w sumie kilku lat pracować. Rafał zaczynał tutaj na moim kanale trochę jak anonimowy bokser, a teraz już go mogę zapowiedzieć jako zawodowego mistrza Polski. Zobaczcie, jak się sprawy szybko mają. I trzydziesty drugi bokser na świecie w rankingu, więc jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I już jest o nim głośno, ale będzie o nim bardzo, bardzo głośno, myślę, w szerokim spektrum. I generalnie Rafał, zawodowy sportowiec krwi i kości, zarabia swoim ciałem na chleb. Widzicie, po jego oczach jest chwilę po walce. No i zrobimy sobie proste doświadczenie. Rafał, chciałbym, żebyś wyprostował nogi, złączył kolanka, tak naprawdę, żebyśmy mieli pewien standard w tym pomiarze i zrobił sobie niewymuszony, miękki skłon. Zobaczmy, jak głęboko sobie sięgniesz. Wysportowany gość, widzicie, palce sięgają spokojnie do podłoża i w zasadzie to jest nasz punkt wyjścia. Ja wyprostuj się. Generalnie skłon sprawdza całe rozciągnięcie taśmy tylnej, więc ja wykonam Rafałowi masaż głęboki, który skoncentruje przede wszystkim na łydkach i zobaczymy, na ile ten skłon po kilku minutach będziemy w stanie u Rafała podnieść. I słuchajcie, rozpoczynamy. Rafała mam na brzuchu i generalnie pokażę Wam też po chwilce, po chwili, jak taki masaż tych tkanek głębokich sobie wykonać. Ale żeby w ciele zrobić coś głęboko, no to na początku muszę popracować z tą całą powierzchowną zbroją. I zauważcie, Rafał skacze, to jest skoczek, to jest człowiek, który na nogach cały czas pracuje. To jest jego powięź powierzchowna, zauważcie. Ten gest, który teraz staram się wymyślić, to jest gest robienia skłonu de facto.
Kiedy on by się prostował, ta cała powięź ładnie się ściąga ku dołowi, ale ku górze jest kiepsko. Dlatego co ja muszę na początku zrobić na, w takiej, w takiej pierwszej fazie masażu? Mógłbym się skupiać na jednej nodze z osobna, ale ja tutaj nie mam czasu na pierdoły, od razu pracuję na dwóch nogach, my mamy do zrobienia dzisiaj trening, więc opieram mu się na łydkach, zasadniczo na tej powięzi. A Ciebie, Rafał, prosiłbym, żebyś troszeczkę powaflował stopami. Stopy na siebie, stopy od siebie, cofnij się może troszkę do tyłu jeszcze. O, tak żebyśmy mieli troszeczkę ruchu w tej łydce, podciągnij kostkę i w drugą stronę, palce na siebie. A ja de facto opieram się tylko na tej powięzi powierzchownej. Złapałem sobie brzuśce tego brzuchatego lewego i prawego łydki. No, popracuj chwilę w taki sposób. Jak chciałbym być jeszcze bardziej dokładny i skrupulaty, to zrobiłbym sobie to przez jedną łydkę. O, i teraz tak dłużej ku górze, naciągam łydę i puszczasz. Dłużej ku górze, naciągam łydę i puszczasz. A przy okazji widzicie, jak powinien wyglądać, jak powinien się rozpocząć taki profesjonalny masaż. Mało tego, zauważcie, możecie się zdziwić, a już w ogóle wszyscy dyplomowani masażyści, przecież ja żadnej nie użyłem żadnej oliwki, żadnego takiego natłuszczacza, ale po co mi natłuszczacz, skoro ja mam pracować głęboko w tych tkankach? Jeżeli ja bym tarł skórę Rafała teraz, prawdopodobnie zaraz bym mu ponadrywał włosy, zrobił zapalenie mieszków włosowych, ale generalnie jestem za stary lis, żeby tam go za mocno trzeć. Dobieram taki poziom siły, że żadne smarowidło mi niepotrzebne, bo zwyczajnie ono mi będzie odbierało energię, którą ja chcę tutaj włożyć sobie w te wszystkie tkanki. I rozpoczynam całą pracę, jak widzicie, od takich luźnych rozciągań tej powięzi. Elegancio. Kwestia numer dwa. Teraz wykonuję coś takiego pośredniego między masażem powierzchownym a masażem głębokim. Staram się tą jego łydkę w ładny sposób taki poprzelewać. Zauważcie też, to taka istotna rzecz dla, dla, rzecz dla osób, które zajmują się pracą z tkankami miękkimi, albo jeżeli ktoś się interesuje, jak pójdę jako klient, jako pacjent do jakiegoś masażysty, ja nie wkładam mu teraz ogromnie dużej siły w tą łydkę, ponieważ duża siła będzie tylko dla niego się kojarzyła z bólem, będzie się wiązała z dużym dyskomfortem, a moim zadaniem jest przede wszystkim ten mięsień brzuchaty łydki poodklejać od mięśnia, który leży bezpośrednio pod nim, który nazywa się mięśniem płaszczkowatym. Więc chwytam sobie za tą łydkę i staram się ją w taki sposób trochę pomiędlić, rozruszać i poprzelewać ją w każdym jednym możliwym kierunku. I wcale nie powinno to być bardzo bolesne. Zazwyczaj te takie sportowe masaże kojarzą nam się z dużym bólem, z dużym dyskomfortem, ale moim zdaniem nie zawsze silnie znaczy dobrze. Bardzo często trzeba popracować sobie dużo lżej, dużo przyjemniej, a efekt w postaci rozluźnienia i odprężenia tkanek przychodzi w zasadzie wtedy natychmiastowo. Więc staram się być miękki, staram się swoje ramiona prowadzić na tej tkance, na tej łydce bardzo swobodnie, w taki sposób. Te moje dłonie są luźne, a ewentualna siła, którą bym tutaj w Rafała łydkę wkładał. To jest siła, którą będę prowadził z kończyn dolnych, z bioder, z zaparcia o podłoże, czyli w zasadzie to moja miednica chodzi w przód i w tył, a ramiona przekazują tylko tą energię z miednicy. Dzięki temu moje ręce nie będą napięte i łatwiej będzie mi te łydki Rafała wtedy rozpracować. No i powiedzmy, że po kilku minutach, to jest taki telegraficzny skrót i takie przyspieszenie, zacząłbym przez ten mięsień brzuchaty przekopywać się do tych dużo głębiej położonych mięśni w postaci właśnie mięśnia płaszczkowatego, który leży wszędzie, czyli staram się wbić palce delikatnie w tą łydkę i wyczuć, gdzie na odpowiedniej głębokości pojawi się jakiś taki bat, pojawi się jakiś taki ból. Mam taki pierwszy punkt, ale nie miażdżę go, nie wyciskam go w ten sposób. Zobaczcie, aż głowa tam skoczyła. Rafał, ty możesz mówić, tak naprawdę to jest też bardzo ważne, że, żebyś ty mi dawał feedback, dawał mi informację zwrotną, czy to jest dla ciebie znośne, czy nie.
Tu jest, tu jest boli, tak, takie zgubienie.
Tu boli, a dotykam go dosłownie, ja wiem, z taką siłą, jakbym mu dwie pięciozłotówki położył na tej łydce i o to chodzi. Nie mocno, a delikatnie. I druga sprawa, jeżeli go to bardzo boli, jak ja go w taki sposób masuję, to lepiej, żebym dotknął takiego punktu spustowego, a chciałbym, żebyś ty ruszał stopą teraz. To napnij, ale teraz idź w drugą stronę. Hop, zobaczcie, nie mam już trzeciej ręki, ale mam kolano i mógłbym w taki sposób sobie teraz popracować do zgięcia grzbietowego jego stopy, czyli ten staw skokowy przez stopę staram się delikatnie naciągnąć, co wydłuży mi troszeczkę te tkanki. Wyluzuj tą łydę, wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj. I staram się te wszystkie punkty spustowe coraz bardziej ruszyć. Generalnie w taką łydeczkę, czy to lewą, czy prawą, na pewno wrzuciłbym tutaj z dziesięć minut takiej swojej troski i uwagi, ale myślę, że ten taki powierzchowny pierwszy efekt już powinien się dosyć szybko pojawiać. Oczywiście z czasem wszystkie techniki, gdzie ja będę używał mocniejszych narzędzi albo narzędzi masażowych, gdzie będę używał pięści, przedramion, jak najbardziej wskazane, ale wszystko musi być adekwatne do jego odczuć. <clears throat> Wszystko powinno działać tak, żeby on bardzo, bardzo jakoś tutaj się nie naprężał i żeby go to bardzo nie bolało. Dodatkowo wszystkie formy masażu funkcyjnego, gdzie ja chwycę sobie za taki staw skokowy i teraz uciskając te tkanki z tyłu, które mają za zadanie się teraz rozciągać, będę starał się przeciągnąć samą tkankę ku górze, a przy okazji, może z mojego mikrofonu usłyszeliście, o trzeci raz, czwarty, jak poszczególne stawy, których tu jest niezliczona ilość w obrębie kości stępu, całego stawu skokowego się zaczynają mobilizować i manipulować, więc staram się tutaj tą całą tkankę ruszyć i ogólnie im więcej tych receptorów w obrębie stawu skokowego też zaopatrzy, im bardziej rozpracuję wszystkie ścięgna i przyczepy mięśnia, chociażby piszczelowego tylnego, zginacza palucha długiego i tak dalej, i tak dalej, tym lepiej. Dlatego akurat to kurs masażu jeszcze nie jest, a tylko taka prosta prezentacja, jak bardzo pobieżne i bardzo takie miękkie techniki masażowe mogą wpłynąć na elastyczność. No i w pożądalu, słuchajcie, chwilę temu skończyliśmy, to jest tylko zmiana kadru. Rafał, to co, wyprostuj jeszcze raz nogi w kolanach. Dobra, i wykonaj bardzo Ci proszę taki sam skłon jak wcześniej. I zobaczcie, wcześniej mieliśmy same palce, w tym momencie mamy no jakieś pięć centymetrów głębiej, ponieważ teraz te palce są zgięte, a zaciśnij pięści teraz. Zobacz, czy włożysz pięści. Z dużym wysiłkiem, tak? Czyli dałem mu w tym momencie jakieś trzy do pięciu centymetrów, wyprostuj się. Ale pamiętajcie, że jest to tylko pierwszy element tej całej taśmy. Mamy tu jeszcze połączenie między łydką a tyłem uda, mamy mięśnie kulszowo-goleniowe, pośladki. Sam masaż lędźwiów byłby na pewno spektakularny i dałby całkiem niezły efekt. Ale zobaczcie, taka praca na zdalnie położonym segmencie już pozwoliła gdzieś mniej więcej tyle wydłużyć mu się. A też kwestia druga, ten masaż zrobiłem błyskawicznie, bardzo szybko i generalnie im dłużej pracowałbym w obrębie danej tkanki, tym lepszy zakres. Więc jak najbardziej tak, jeżeli chodzi o, te, o tą pracę z tkankami miękkimi, masaż głęboki jest to bardzo dobry czynnik, który świetnie wpływa na waszą elastyczność. I pamiętajcie, bardzo dobrze jest pracować z sobą, samym, używać piłeczek, rollerów, wszystkich narzędzi, ale często kiedy położycie się i odprężycie własne ciało i dostaniecie absolutnie bierną technikę, czyli taką technikę, która będzie poprawiała waszą ruchomość, a wy nie musicie robić nic, to dopiero wtedy możecie się odprężyć i dopiero wtedy często możecie znaleźć, co w waszym ciele tak naprawdę nie domaga i naprawdę jest napięte, bo bardzo często te najbardziej napięte punkty są mocno zamaskowane w naszych organizmach, a cała rzecz polega na tym, żeby właśnie znaleźć to, co na pierwszy rzut oka i na pierwsze poczucie jest nieoczywiste. Więc każdy z was, dobrze, jeżeli jesteście aktywni, wysportowani, żeby raz w miesiącu, może raz na dwa tygodnie odwiedził dobrego masażystę, dobrego fizjoterapeutę, bo dzięki temu wasze efekty sportowe, wasza sprawność na pewno będą na dużo wyższym poziomie. Nie chodzi o to, żeby być czyimś niewolnikiem i osobą, która dzień w dzień chodzi po porady i po pomoc, ale żeby swoje codzienne prace podeprzeć trochę pracą drugiej osoby i wtedy jak ktoś wam pomoże z perspektywy osoby trzeciej, na pewno na tym nie stracicie, na pewno dużo na tym skorzystacie. Ale mowa tutaj nie o stanie, kiedy wy cierpicie z bólu, jesteście schorowani, tylko mowa o stanie, kiedy jesteście w dobrej formie, a chcecie jeszcze lepszą formę, bo to klucz i do tych osób przede wszystkim jest dedykowany ten odcinek. Nie jak coś zrobić, żeby nie bolało, tylko jak zrobić, żeby z dobrego zrobiło się jeszcze lepsze. Ja się już dzisiaj z wami żegnam. Gościu dzisiaj tutaj ze mną Rafał. My z Rafałem idziemy na salę i dzisiaj jeszcze kilka fajnych odcinków dla was nagramy. Oczywiście wy w kolejnych tygodniach będziecie je widzieć na temat treningu i takie różne fajne wrzutki treningowe się na kanale w najbliższym czasie pojawią. A wszystkich zapraszam do subskrybowania, do zostawienia komentarzy, lajków i udostępniania tych treści coraz szerzej. Pozdrawiam Was, Marek Purczyński, a dzisiaj był u mnie zawodowiec Rafał Wołczecki.